Hejos ludzie, witam was w kolejnym odcinku z Gothica dwa Noc Kruka. Jako że oddalamy się od obozu bandytów, na razie mogę sobie założyć tam ten mój stary pancerz najemnika. To też sobie zrobię teraz. To jest ten i musimy jeszcze sobie zmienić pas na pas najemnika i powinno być spoko. Teraz musimy sobie zapisać, bo byłby fail mały, jakbym... Jakby tam byli, jakby tam byli bandyci. Ja myślę, że ich tam nie ma. To jest już taki trochę inny rejon. Chodź tu, tylko się zbliżysz i, i dostaniesz headshota. Dobra. Nie doleciał na tyle blisko, żeby mnie ciachnąć, więc bezproblemowo możemy iść dalej. Mikstura, strzała, skórzany mieszek i trochę strzału jeszcze tutaj widzę. No jeszcze tutaj jest, jest jedna, okej. Także co, tu jest takie dziwne wejście, tam mi pokazuje na mapie, że to jest gdzieś przejście pomiędzy chyba kotliną, tak? Kotliną? No. No pokazuje mi, że tak. Więc nie wiem, ja tu, ja, ja tu tylko tak sobie przejdę się w celu ubicia wszelkich potworków, jak tutaj mogą być. I nic więcej w zasadzie. Co tam jest? Jakiś świecący kryształ. Cieniostwór? Misty demon? Ja mu teksturkę trochę zabrakło. Chyba ci trochę teksturki nie zabrakło, demonie. Tak już zginiesz, więc poddaj się lepiej. Co mam tu? Złoto i Oskard. Nie wiem, co to w sumie za broń. No ale jakaś wybuchowa, jak widać. Złoto, pochodnia. E, mięso, kopacza, zwój. O, ta strzała super. Cieszy mnie fakt, że znalazłem taki czar, ponieważ już mi ich zabrakło. Jeszcze jest dużo tych grzybków, to mnie najbardziej tutaj cieszy. Grzybki są dla mnie praktycznie najważniejsze. Znaczy naj, najważniejsze to byłyby dla mnie jabłuszka oczywiście, bo jabłuszka zwiększają siłę. To jest jakaś skrzynia. I skarb w ogóle. Tutaj jest masa skarbów. Mm. O, udało się. Prawo, lewo, lewo, prawo. Takie sobie tam skarby. Właśnie, zobaczę tego, sobie tego skarda sobie. Jestem ciekaw, co to broń. Yy, wow, nawet fajna. Ale mam lepszą.
Ten Oskar mógłby się... Jeśli...
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Smocza krew? Wow. What is this? Może to jest jakaś broń? Nie wątpię, to chyba zguba. Smocza krew, nic z tych rzeczy. Mikstura? Esencja ducha. Element maksymalnej many. Mhm. Nie, tutaj tego nie ma. Smocza krew. Może jakiś amulet? Nie no, amulet to, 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 to nie jest. Mm, szukam tej smoczej krwi. Mm, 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 mm. Może to? Woda święcona, nie. Mm, smocza krew, no. Jest coś takiego. Tylko co to jest? No poza tym, że smocza krew, ale co to mi da? Jeśli to jest prawdziwie smocza krew, to wow, ale to jest pewnie do czegoś potrzebne. Jeśli nie do questu, to jakiejś fajnej mikstury, albo może jakiegoś większego bonusu. A może to jest po prostu bezużyteczne gówno. W co jednak wątpię, no ale nie można być zbyt optymistycznym. Trochę się podjemy. Dzisiejszy odcinek prze... prze... Dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak będziemy sobie podróżować o tej, w tej krainie tutaj. Yy, może uda nam się dojść do kanionu. Zobaczymy. W każdym razie chcę sobie tutaj pokonać wszystkie te potworki. No, chyba że to jakiś troll będzie. <laughs> Też byłaby inna trochę sytuacja. Ale może też mi się uda drugi raz z trollem wygrać. Trolle od zawsze nie są dla mnie żadnym wyzwaniem oczywiście. I nie były nawet kiedy zaczynałem moją podróż w Jarkentarze. Tutaj jest jakaś jaskinia. Albo tunel. A może to to jest tunel jakiś. W każdym razie jest dużo stworków. Więc ja je dużo pociacham. Ho, ho, ho. Ciekawe miejsce w sumie. Pełzacz, wojownik. Wojownik. Chodź tu.
Powiem szczerze, że ciekawe miejsce. Ciekawe jak się nazywa. Ciekawe czy ma, to ma jakąś w ogóle nazwę.
Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma, no widzisz. Może tutaj jest czwarta kapliczka, znaczy ta y, tablica kamienna. Kto wie? Kto wie? Na pewno nie w tym momencie ja. Nie mam życia. Nie trzeba się leczyć. Okej, tutaj jest... Co to jest w ogóle za miejsce? Jakiś kufer. O, udało się, wow, za pierwszym razem. Wow, ale dwuręczny, więc nie chcę. Żeby nie to, że jest dwuręczny, to był fajny mieczyk, ale jest, że jest dwuręczny, to podziękuję. Tutaj się można trochę pogubić, tak prawdę mówiąc. Chodź, chodź, chodź. No the fuck, antykrytowy znowu. To potrafi zdenerwować człowieka, naprawdę. Dobra, mamy tutaj parę grzybków. Oczywiście sobie wszystkie pozbieramy. Zielarstwo naprawdę popłaca, mówię wam. Ja tutaj sobie zapiszę. Hmm, tam widzę pełzacza wojownika, zwykłego pełzacza, proszę miejsce pokrzywa. No ogólnie tutaj są pełzacze. Chodź, chodź, chodź. A jak ładnie tak po kolei mnie atakowali.
Nie ma czego nie ma.
Bez spiny w ogóle. Jest taka jaskinia pełzaczy. Taka, taka wielka jaskinia. Stalagnaty, stalaktaty, stalagnyty. Stalachuje. Kiedyś wiedziałem jak, jakie wszystkie rozróżnić w nazwie, ale teraz zapomniałem. Wiem, że jest osobna nazwa na te, co zwisają y, z góry. Jest osobna na, nazwa na, na te, co wystają z dołu. Jest osobna nazwa na, na, te, na te, które się tak jakby połączyły, tak jak te o. o.
Nie ma czego plądrować.
Um, no ale okej. Wziąłem tutaj jakiś zwój. Masa zwoi, to mi się właśnie podoba. Tam coś jest. Znowu. Łatwy zamek. Znaczy nie, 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 nie łatwy, nie łatwy. Po prostu ja jestem takim prokoksem, że ja go od razu zgadłem, nie? Wiecie. Pustynny szczur? Czy zwykły szczur? Pustynny. Zwykłe szczury są już zbyt mało wylewelowane. Okej. Au. Eee, komary zasrane. Mam bąbela i się smucę przez to. Grzyb. Tam jest jeszcze miejsce kopacza. I jeszcze jeden grzyb. Okej, więc do kopacza jest jakiś grzybek? Chyba nie. Skórzany mieszek, mikstura, kufer. Uuu, udało się. Za trzecim razem, ale się udało. Okej, udało się. Złoto, woda święcona. Zapis. Coś tu jeszcze na mnie czeka? Oprócz pełzaczy? Czy tak tylko pełzacze to są? Grzyb. O Jezu, pięć grzybów naraz. Sześć. Kurde, jakie kombo. O, fajnie. Będzie mana. Jeszcze jak wypiję sobie ten eliksir many, to będę miał ile? pięćdziesiąt many, czyli tyle, ile ja chcę mieć. Te pięćdziesiąt many nie chcę mieć z jakiegoś konkretnego powodu, tylko po prostu dlatego, że taka fajna liczba mi się wydaje i ogółem nie będę miał już wtedy kłopotów z maną. Nie będę musiał się, się co chwilę tego. I w sumie nie będzie mi szkoda tych mikstur wtedy uz-, yy, uzupełniających manę, ponieważ ta mikstura uzupełnia pięćdziesiąt, czyli akurat tyle, ile będę miał.
Niczego tu nie znajdę.
Jest taka fajna liczba, mi się wydaje po prostu. Tam jeszcze pustynne szczury. To jest taka pustynia, tylko że pod, pod powierzchnią. Tak śmiesznie tutaj jest to wszystko zrobione. Ale w klimatach mi to przypomina Skyrima.
Chodź tu, chodź tu. Okej. A, kolejne pustynne szczury tam są. To jeszcze jest mięsko. Patrzę, to jest jakaś skrzynka, już ją otwarłem? Może? Czy nie? Nie jestem stu procent przekonany, ale chyba już tak. No. Czyli tam muszę iść, tam jest chyba już jedyny dalszy tunel. Przed tym się jeszcze uleczę do końca i myślę, że będzie fajnie. Many też, oczywiście. A resztę jeszcze sobie doszło, mamy mięsko. Dobra, już jedno chyba z nadwyżką zjadłem, ale to nic, to nic. Grzybek znowu. To jest w sumie też dużo grzybów. I już nazbierałem tych grzybów. Nie C, tylko tab. dwadzieścia pięć grzybów już, już nazbierałem, czyli połowę do bonusu. Ej, ziombel! Ty kurde idziesz. Też to są jakieś pseudo-inteligentne, nie?
Nie ma czego plądrować.
Jak nie ma, jak było. <laughs> dwadzieścia pięć grzybów, czyli połowę do bonusu. A tu skarb widzę. Fajnie, fajnie. Hyc. I kopiemy skarba. Tutaj dużo osób umarło. Nie wiem czemu. Akurat jest tutaj przy tym X-ie.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Magiczna, tablica, magiczna kamienna tablica. Czyli dobrze, że tu byłem. Że tu jestem ogółem. Kolejne trzy grzybki. Cieszy mnie ten fakt. A tam co jest? Ślepa uliczka? Tam widziałem coś czerwonego. O nie. Gdzie ja jestem? Obszedłem już to wszystko? Wow. Wszystko to ja obszedłem. Ogar. Na dwa kryty poszedł. Nie no, wow.
Nie ma czego tu nie znajdę.
A w sumie ten ogar mnie tu zaskoczył, że przestraszyłem się go, prawdę mówiąc. No nic. Jeszcze tutaj raz ogarniemy. Raz i ostatni. O Jezu, ile tutaj ma zwoi. Raz tutaj sobie ogarniemy jeszcze... Czy tu nie pozostawiłem żadnych potworków przy tym miejscu. I się wrócimy tą samą drogą na bagna.
Eee, jest tu w ogóle droga, żeby się wdrapać? Jest tu taka ścieżka. Ja tu już nie będę szedł oczywiście. Aha, po prostu nie zauważyłem tej ścieżki tutaj. Spoko. Dobra, to ja już sobie zamieniam sobie strój na oczywiście ten bandyty i również zamieniam sobie pasa, ten pas ochrony, ochronny, znaczy się. I możemy już ruszać dalej. Wow, ludzie, jeszcze cztery tysiące expa tylko. cztery tysiące expa i co będzie? Będzie level kolejny. Czyli już wtedy, kurde, muszę sobie nabić dwa levele. Mhm. Albo sobie nabiję dwa levele, albo mi przypadnie bonus tych czterech siły. I jauć. Nie brzmi to za dobrze. Chociaż w sumie myślę, że to już jest ten czas, kiedy muszę podjąć de- decyzję, czy męczyć się dalej, dalej z tą siłą, czy pieprzyć to wszystko i robić już swoje z tymi wszystkimi innymi sposobami na zdobycie dodatkowej siły. Typu, no jabłka to akurat inną drogą, nie? Nie widziałem, że ja to mogę zbierać. Widać, nie, że nie przy wszystkim mogę zebrać. No okej, okej. Nie zauważyłem tych grzybków tutaj jeszcze. Jak się idzie frontem, to nie wszystko się zauważy oczywiście. Mm, bo tutaj jeszcze są te grzybki. No normalnie. A nie to, to nie to. Ciemno, więc nie, nie widzę wszystkiego. Mm. Gdzie jest skała krystaliczna? Nie jest przy każdym tym kryształku. <laughs> Okej. Przeeksplorowaliśmy to. Nabiłem sobie prawie kolejny level. Mm, teraz tutaj sobie... Wow, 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 wow. Niebezpiecznie, niebezpiecznie. A tu cholera jest tak trochę ciemno. Muszę sobie światło zrobić. Niech nastanie światło. Okej. Okay. Ruszajmy. To właściwie tu gdzie mam iść? Mm, <laughs> Tutaj sobie pójdę na tą wysepkę. I wrócę się do obozu, w którym już byłem. Znaczy części z tych warto... wartownic... Warto... Ble! Na tej wyspie, której już znalazłem bandytów, z którymi już gadałem.
Kurde, to jest tak ciemno, że ja się... Może nie, że boję, tylko gówno widzę. Nie chciałbym mieć nagle starcia z golemem. Chyba, chyba już wiecie dlaczego. Okej, już niedługo będzie. Muszę mieć cały czas wyciągniętą kuszę. Jak mnie tu coś strzeli nagle. Okej, wziął ogień, więc spoko. Ale czemu tak się zasłonili niegrzecznie? Zabarykadowali się. Sancho, no. Mamy Sancha. Um, tam mamy kogo? To był ten, ten. Bandyta wraz z Edgorem. Okej. Okay. Musimy ogarnąć teraz sobie mapę, jak tam się idzie do bandytów. Trzeba iść tutaj i w prawo. I powinniśmy się znaleźć przed, przed bramą. Kurde, wykosiłem jeszcze już tu chyba całe bagno. Fajnie w sumie. Tu, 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 tu. No siemano z powrotem. Jest tak, trzeba ogarnąć, jak tu się idzie. Jestem przy Sancho. To jest do wyjścia, więc trzeba iść tutaj. Weź nie odpieprzaj takich numerów. Proszę bardzo. Trzeba iść tutaj, już niedługo powinny być tego. Eee, ktoś inny. Kurde. Wracamy do rozgrywki po raz tą chyba trzeci. Eee, okej. Trzeba tutaj ogarnąć teren. Jak już to mówiłem. Ale chuj. To jest bandyta, tam jest tego. To jest spokojnie, tutaj też jest bandyta. I tutaj są jakieś wieże. A już, dobra. Z tym. Bandyta Franco. O, właśnie.
Ej, czego szukasz? Chcesz wejść do obozu?
Tak, jestem.
Nie interesuje mnie coś ty za jeden. Jestem Franco, przywódca tego obozu.
Jestem przywódcą.
Jeżeli wykażesz się poza obozem, zabiorę cię do środka. Strażnik bramy Ramon powie ci, kiedy w obozie będą potrzebni nowi ludzie. Porozmawiaj z nim.
Mhm. E, nie wiem, czy to się może, co, co, może coś źle skończyć, więc... Najpierw pogadam z kimś innym. Bandyta. A, to, to, to. Jest nieważne w zasadzie. Bandyta, bandyta. Bandyta. Ile tych bandytów, kurde. Cholera. Holy shit. Um, Jeszcze mam tutaj ziele lecznicze jakieś. Hm. No, tutaj mam tego. Patelnia. Ej, patelnia, patelnia, patelnia. Pieczemy sobie wszystkie mięska. Nie mam tam tego dużo, około dwudziestu, więc spoko. A w tym czasie pogadam. Nie wiem o czym. W zasadzie teraz będziemy się skupiać na tym obozie bandytów, bo będziemy wykonywać tutaj wszystkie zadania. Um, no i tym, no i też musimy wykonać tą, tę misję, żebyśmy przesz, przez, przez, przeszpiegowali tych bandytów. No i to musimy odnaleźć tego Hanka i jakieś tam jeszcze. Yy, wejść do obozu bandytów. Straż miejska. Straż miejska? Straż przednia. Jezu. A więc dlatego tu przybyli. Mm, aha, to stąd oni mają tyle hajsu. Mm. Eh. Ważna wiadomość? Wait a minute. Trzeba to, trzeba to przeczytać. A nie, co? Przeczytamy to w kolejnym odcinku, więc oczekujcie na kolejny odcinek, gdzie przeczytamy ważne wiadomości. Siemanko, ludzie. Nara.